Witam Państwa serdecznie, Waldemar Manhart. Rozpoczynam tym krótkim filmem serię filmu pod tytułem Kocham kino, albo może inaczej, Widziałem dobry film. Będą to krótkie historie na moim blogu o różnych filmach przygodowych, action, dramatycznych, których <clears throat> pewne sceny, czasami tylko jedno zdanie, czasami tylko jedna scena wywarły na mnie bardzo duże wrażenie. Nie tylko jeśli chodzi o życie osobiste, ale także jeśli chodzi o życie zawodowe. Chciałbym tymi filmami w jakiś sposób podzielić się z sobą, powiedzieć i pokazać, kim jestem, dlaczego taki jestem, jaki jestem i który film, który aktor, która scena, która wypowiedź wpłynęła na to, że podjąłem tą czy inną decyzję, że mam tą czy inną w sobie osobowość, czy po prostu, że tak żyję, jak żyję. Mam nadzieję, że dla Was będzie to interesujące. Bardzo bym tego chciał, ponieważ jest to kawałek mojego życia, kawałek mnie i otwieram się przed Wami, a więc zapraszam na poznanie mnie przez tą formę Widziałem dobry film.